Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zaległa premiera zdrapki Plaster miodu. Jest to wznowienie zdrapki, była jakiś czas temu. Zdrapka za 5 zł. Mam przygotowane 6 sztuk na dzisiaj, czyli wkład w tą premierkę wznowienie to 30 zł. No i cóż my tu mamy? Mamy 7 gier. Musimy w każdej znaleźć 3 identyczne symbole, żeby wygrać tutaj przypisaną kwotę. Dodatkowo jest bonusik, a w bonusie musimy znaleźć pszczółkę i wtedy mamy gwarantowane 25 zł. Nie pamiętam, czy w tej poprzedniej edycji jakąś pszczołę udało mi się znaleźć, ale chyba nie. Chyba nie było takiego przypadku. Stopni wygranych jest 10, 5, 10, 15, 25, aż do pierwszego stopnia 200 tysięcy złotych. No dobra, zdrapeczki mam 1, 2, 3, 4, później przerwa, dalej jest szóstka i dziewiątka, także no w sumie z początku paczki, ale też nie są wszystkie po kolei. Zobaczymy, co to dzisiaj z tego wyjdzie. Grudzień słabiutki u mnie na razie, jakieś tam ze dwa chyba jakieś plusiki były tylko, a tak to bida straszna. Zobaczymy, może jeszcze dalej się rozkręci. Odcinek zdrap masowy będzie wieczorkiem u mnie na kanale. Jakoś wiecie co, dodaję te filmiki na YouTube'a i strasznie długo ostatnio mi się wgrywają, czasem po 2, 3, a nawet i 4 godziny, więc nie wiem, czy to jest wina internetu, czy YouTube może coś tam poprzemieniał, ale strasznie długo. No i oczywiście zaczęli wyłączać komentarze. Także to nie ja robię, a YouTube po prostu. Pierwsza gra, pierwsza zdrapka, mamy plik i koniczynę. Dalej nie szukam. Tu są kwiaty, drzewko, drugie drzewko i złoto, pusto. Tu mamy złoto, diament, portfel i bank. Też wszystko różne. Warstwa ścieralna taka w miarę nawet. Już się przygotowałam na coś gorszego. Co my tu mamy? Dwa sejfy mamy. No i ostatnie złoto, więc nie. Tu jest tęcza, diament, skrzynia, ul. Też wszystko różne. Dalej plik.
Tęcza, gwiazda, jakąś kontrolną machnęłam, ale nic mi to nie mówi. Drzewko, kwiaty, 7 gier pustych. Sprawdzamy bonus, czy będzie pszczoła. Mamy truskawkę, pustaczek. Zaczynamy słabizną ZB. Sprawdzamy drugą. No i drapiemy. Są kwiaty, drugie kwiaty i koniczyna. No to też kwiat, <laughs> ale nie taki. Safe. <clears throat> Plaster. Drugi plaster mamy. Mamy wygraną w zdrapce numer 2. Super. Z zerem nie skończę dzisiaj. Skrzynia, plik, ul, safe. Tu już wszystko różne. Tu mamy złoto, diament, drugie złoto, portfel, monetę i ul. Kolejna gra jest portfel, gwiazda, plik, druga gwiazda. Mamy drugą wygraną. No super. Sobie tutaj tak odsłonię, czyli dycha co najmniej będzie dzisiaj. Kolejna gra, tęcza, drzewko, safe, nie szukam dalej, tu jest skrzynia, koniczyna. To co, sprawdzamy bonus, czy może bonus pszczoła? No, są żółte bananki, a tu co mamy? Piątaczka i tu też piątaczka, dyszka jest. 1/3 wkładu odzyskana, znalazłam numerek, literka B, BB. Dobra, dycha jest. Może nie będzie jakiejś strasznej tragedii dzisiaj. Kolejna zdrapka z numerem 3. <clears throat> I sprawdzamy. Tu mamy tak, monetę, diament, podkowę, złoto, diament, koronę, złoto, portfel, kwiaty, safe, podkowa, drugi safe, kwiaty, bank i tęcza, koniczyna, moneta, drzewko, ul, pusto, złoto, no jakąś kontrolną już mam, safe, gwiazda, tu jest drzewko, drugie drzewko i gwiazda, no to było blisko, bonus, bonusie jabłuszko, takie pewnie nadgnite trochę, skoro pusta zdrapka.
Mam Z i co? ZN. Druga zdrapka pusta, jedna wygrana. Jeszcze trzy zostają. I sprawdzamy czwóreczkę. Tu mamy tak, monetę, złoto, diament, drugi diament, skrzynię i drzewko. Korona, drzewko, druga korona. Mamy kolejną wygraną. Trzy korony. Myślałam, że będzie może czwarta, ale nie, to nie ta zdrapka, to nie jest ten duży lotek. Tu mamy safe, tęczę, podkowę, plik, drugi plik i koniczynę. Moneta, koniczyna, skrzynia, portfel, pusto. Tu jest plik, tęcza, ul. Dalej koniczyna, diament. W bonusie mamy kwaśną cytrynkę, a co tu były? Korony. A korony dają piątaka, czyli połowa wkładu już jest. Znalazłam literkę O. O, O. Tutaj pewnie jest numerek, ale nie widzę kolejnych. Nie, znalazłam dwie. Dobra, dwie literki O są, piąteczkę dały. Kolejna zdrapka, numerek szósty. I sprawdzamy. Mamy tak, safe, koronę, tu jest plik, gwiazda, korona, korona, ul, drzewko, drugie drzewko i podkowa, plaster, diament, koniczyna, portfel, skrzynia, diamencik, podkowa. O, mam O, czyżby znowu piątka była? Moneta, złoto, tu wszystko różne. Nie, OD, to już pusto, <laughs> chyba że główna. Ale nie wydaje mi się. Tęcza, druga tęcza i podkowa. W bonusie są banany. Pusto. No i ostatnia zdrapka, ostatni plajster. Plajster głodu. Sprawdzamy. Dziewiąteczka. Tu mamy tak, plik, bank, portfel, złoto, drzewko, bank, złoto, koniczyna, gwiazda. Tu jest tęcza, safe, skrzynia, moneta, korona, też wszystko różne. Diament, skrzynia, ul, portfel. No chyba nic. Diament, tęcza, safe. Gra siódma, diament i kwiaty, a w bonusie truskaweczka. No to i ostatnia zdrapka przegrana.
No, powiedzmy, że jakiejś strasznej tragedii nie ma, ale wiadomo, że chciałoby się więcej od tego lotto odzyskać, a oni nic. A oni nic. Na 6 zdrapek dwie wygrały i dały połowę wkładu, czyli 15 zł na 30. No, nie ma co narzekać. No. Mogło być gorzej oczywiście zawsze. Także ten wynik nie jest jakiś tragiczny bardzo, no ale wiadomo. Zdrapeczka ładna, przyjemna, na pewno będzie się pojawiać u mnie na kanale, gdzieś tam w jakichś miksach. Może kiedyś jakąś, nie wiem, rywalizację zrobię z którąś ze zdrapek. Zobaczymy. <clears throat> Dzisiaj premierka zaliczona, w połowie udana. No dobra, filmik ten zdrap masowy będzie wieczorkiem na kanale, żebyście mogli sobie obejrzeć. Dzisiaj dziękuję serdecznie. Oczywiście, jak Wam się podobało, zostawcie łapeczkę, zostawcie komentarz. I do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.